Yeah. A. Wjeżdżam na asfalt, W S K kręci mi świat do przodu. Bez strachu, nie ma tu żadnych wad. Silnik ryczy jak lew, czuję ten mocny wiatr. Z dziewczyną obok mnie niemożliwe, by stać w złotym rad. Z każdą chwilą w drodze serce bije mocniej. Motocykly, motocykly mocniej. Serce bije mocniej. Motocykl W S K, przygód pełno w sercu, szybkie dni. Rozkochanie w każdej porze, najlepsze lata razem. I smak to słodycz, niech kręci się życie. W S K w sercu złości. Wo, yeah. Koła kręcą się szybko, niech inni podziwiają. Wszyscy mówią tylko W S K, bo to my gramy w wolności na dwóch kółkach. Marzenia realizują. Każda minuta z dziewczyną to chwile, co się nie kończą. Z nią każda droga staje się rajem. Ja, motocykl W S K, przygód pełno w sercu, szybkie dni. Rozkochanie w każdej porze, najlepsze lata razem. I smak to słodycz, niech kręci się życie. W S K w sercu w złości. Każda droga staje się rajem. O, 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 yeah. Motocykl W S K, przygód pełno w sercu, szybkie dni, rozkochanie w każdej porze. Najlepsze lata razem, ich smak to słodycz, niech kręci się życie. W S K w sercu w złości. To droga staje się rajem. W S K wiecznie w klimacie. Na dwóch kółkach przez życie pełnimy swoje typy.